Szczęść Boże, dzisiaj wyjątkowy dzień, uroczystość niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny, Maryjne święto, które chcemy uczcić także na naszym kanale. Oddajmy ten dzień w ręce Maryi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Zacznijcie wargi nasze chwalić Pannę Świętą. Zacznijcie opowiadać cześć jej niepojętą. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i minie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj, Matko szlachetna, w panieńskiej czystości, gwiazdami uwieńczona, Pani łaskawości, niepokalana czystsza, niźli aniołowie, po prawej stronie Króla stoisz w złotogłowie. O rodzicielko łaski, nadziejo grzeszących, o jasna gwiazdo morska, o porcie tonących, bramo rejska niemocnych, zdrowie w Twej obronie, niech Boga oglądamy na górnym Syjonie.
Jako olej wylano, Maryjo, imię Twoje.
Słudzy Twoi zakochali się bardzo w Tobie.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu, ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to Maryja rzekła: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Będąc księdzem i często rozmawiając z różnymi ludźmi, czasami muszę konfrontować się z takimi zarzutami, dlaczego w Kościele katolickim tak bardzo czcimy Maryję. Co ona tak naprawdę takiego wielkiego zrobiła? Przecież wszystko działo się jakby poza nią. Ona się jedynie zgodziła na to, co Bóg jej zaproponował. Kochani, myślę, że to dzisiejsze święto i ta dzisiejsza Ewangelia jest najlepszym dowodem na to, jak wielką postacią i jak bardzo godną naśladowania postacią jest Najświętsza Maryja Panna. Tu nie chodzi tylko o jej zgodę, ale o całą postawę jej życia. Spróbujmy przenieść tę dzisiejszą Ewangelię na współczesne czasy. Czy jeżeli przyszedłby jakiś anioł albo powiedzmy jakiś wielki prezes firmy do kogoś z nas i zaczął obiecywać, że będziemy mieli udział w jakimś wielkim wydarzeniu, będziemy mieli udział w jakimś jubileuszu, czy dzięki nam ta firma zostanie rozsławiona na cały świat. Czy naprawdę to, o czym byśmy myśleli, to dobro tej firmy? Czy nie pojawiłyby się w naszej głowie myśli: wreszcie udało mi się coś osiągnąć, wreszcie mnie zauważą, wreszcie będę kimś? W dzisiejszej Ewangelii widzimy dialog Maryi z aniołem, który jest niezwykły, dlatego że anioł objawia Maryi niepojętą historię, która ma się wydarzyć. A Maryja w całej tej historii nawet jedną myślą nie pyta o siebie. Nie zastanawia się, kim będzie, nie zastanawia się, jak ją odbiorą ludzie, nie zastanawia się, jaką będzie miała pozycję, jakie będzie miała z tego zyski.
Ona myśli jedynie o Bogu, o Jezusie, który ma się narodzić. I próbuje swoją wiarą pojąć to wszystko, o czym mówi anioł. Czy takiej pokory nie brakuje nam czasami w naszej codzienności? Próbujmy się dzisiaj jej nauczyć od Maryi, a Pan Bóg niech nam w tym pomoże. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.